W Popowie przez cały dzień trwa dzisiaj festyn rodzinny z okazji Dnia Dziecka. Pierwszym jego elementem były występy sceniczne. Występowały nie tylko dzieci dla rodziców, ale również rodzice dla dzieci.
To jest uczucie występować na scenie, na deskach teatralnych, można powiedzieć, przed dziećmi swoimi i kolegami, koleżankami waszych dzieci.
Większy stres przed koleżankami i kolegami jak przed dziećmi.
Ale dzieci są bardzo wymagającą publicznością, tak uważam.
Ale dużo radości daje, kiedy widzimy ich uśmiech, to naprawdę chce się występować.
Jednak wzruszenie.
Tak, wzruszenie też.
I radość bezcenna.
Po występach zabawa przeniosła się na zewnątrz.
Ja będę kręcił, sam. Ja będę